Witajcie. Dziś chciałam opowiedzieć o paru wydarzeniach astrologicznych, które będą miały miejsce w najbliższym czasie. Pierwsze z nich, na którym skupię się przede wszystkim, to nów w Pannie na 0,22 stopnia tego znaku, wypadający 23 sierpnia 2025 roku o godzinie 8:06 czasu warszawskiego. To dokładny moment nowiu, kiedy Księżyc i Słońce tworzą koniunkcję, rozpoczynając nowy cykl księżycowy. Ten nów w ziemskiej Pannie podkreśla tematy dokładności, analizy, porządku i świadomego kształtowania codzienności. Symbol sabiański tego punktu, tego stopnia Panny to portret ludzkiej głowy z artystycznie podkreślonymi cechami. Drugie zjawisko, o którym chciałabym wspomnieć, to kolejny, drugi w tym roku nów, który odbędzie się w znaku Panny i przypadnie na 21 września na już 29 stopniu tego znaku. Ten drugi nów połączy się z częściowym pierścieniowym zaćmieniem Słońca i przyniesie jeszcze większą intensywność. Symbol sabiański z kolei tego 20 stopnia Panny brzmi: całkowicie pochłonięty wykańczaniem pilnego zadania człowiek jest nieczuły na jakiekolwiek pokusy. Po samych opisach sabiańskich punktów widać, że przed nami okres maksymalnego skupienia, zaangażowania, koncentracji na szczegółach i konsekwentnej pracy, która domknie etapy, rozpoczęte działania i przygotuje grunt pod nasze kolejne, pod dalsze przedsięwzięcia. Oba nowie, ten sierpniowy i wrześniowy, otwierają cykl skoncentrowany na praktyczności, zdrowiu, pracy i dokładności, który znajdzie swoje dopełnienie podczas pełni w Pannie w marcu 2026. O drugim nowiu i zaćmieniu pierścieniowym Słońca opowiem w osobnym materiale. Teraz przejdźmy do tego najbliższego nowiu, 23 sierpnia, i może na początek przypomnijmy ogólne znaczenie zjawiska nowiu. Nowie to momenty rozpoczęcia, zapowiedź nowego cyklu. Oddziaływanie nowiu trwa około 2 tygodni, kiedy energia tej fazy pozwala nam sadzić nasiona nowych intencji. Gdy Księżyc znajduje się w znaku Panny, symbolizuje skrupulatność, porządek i dbałość o szczegóły.
Panna to archetyp analityka, ale także uzdrowiciela, więc w czasie nowiu w tym znaku możemy czuć większą potrzebę porządkowania spraw dookoła nas, skupiania się na praktycznych aspektach życia. Temu nowiowi również, warto o tym powiedzieć, towarzyszy także kilka ważnych aspektów planetarnych. Pierwszy to kwadrat nowiu do Słońca i Księżyca, czyli Słońca i Księżyca w Pannie do Urana w Bliźniętach. Istotą jest tu konflikt między potrzebą porządku, metody i zdrowia prezentowaną przez Księżyc i Słońce w koniunkcji w Pannie, a impulsem do nagłej zmiany, eksperymentu i rewolucji wyrażanym przez Urana w Bliźniętach. Kwadrat obu tych planet w zmiennych znakach przyspiesza tempo zdarzeń, naszych myśli. To napięcie rozgrywa się w sferze informacji, decyzji i naszych nawyków. Aspekt jest napięciowy i wprowadza energię nagłych zmian oraz takiej nieprzewidywalności, którą prezentuje planeta Uran. Panna to dodatkowo znak ziemski, a Bliźnięta powietrzny, czyli tworzy się rozdźwięk żywiołów. Ale też oba znaki są zmienne właśnie, co oznacza zwiększenie naszych zdolności do adaptacji i dążenie do wielokierunkowości. To na pewno czas intensywnych wyzwań, ale też szans na innowacje dzięki temu. Cieniem może być przeciążenie układu nerwowego, to na pewno. Może pojawić się nadmiar bodźców, skoki koncentracji, bezsenność. Mogą nadarzać się tak zwane błędy wynikające z chodzenia na skróty, czyli pominięcia, chaotyczność, również spory komunikacyjne, nerwowość, niecierpliwość w dialogu, ironia, sarkazm. Warto zauważyć też, że w kosmogramie jest bardzo mało żywiołu wody, który odpowiada za ilość uczuć. Zdecydowanie przeważa umysł, intelekt oraz racjonalizm. Większość planet znajduje się wysoko na niebie, w górnej części kosmogramu. Co ciekawe, ta część kosmogramu prezentuje świat, czyli jest to taka zachęta dla nas do otwarcia się na niego, na ten świat i także do większej aktywności wśród innych ludzi. Dodatkowo władca Panny, czyli Merkury, przebywa teraz w Lwie, zwiększając naszą potrzebę pokazania się i najlepiej zabłyśnięcia. Więc zanim z czymś wyskoczymy, dopracujmy szczegóły.
Kwadrat z Uranem mówi o napięciach, potrzebie wyrwania się z rutyny i łączenia elastyczności z planowaniem. To wyzwanie, które może przynieść nagłe i nieodwracalne przełomy. Taki jest właśnie Uran. Ale nie bójmy się tego aspektu, choć może nie ryzykujmy bez zastanowienia. Kolejny ważny aspekt, bardzo ciekawy, to kwinkunks Słońca i Księżyca w Pannie wobec koniunkcji Saturna i Neptuna w Baranie. Kwinkunks to aspekt nieharmonijny, wymuszający korekty kursu. Światła w Pannie, nowa intencja, porządkowanie, higiena systemów muszą dostroić się do paradoksalnej mieszaniny, jaką prezentuje Saturn, czyli forma i granice, oraz Neptun, rozpuszczanie granic i ideały, marzenia. Obie planety znajdują się w ognistym Baranie z kolei, który symbolizuje inicjację i natychmiastowość. Wytwarza się napięcie między zrób to dobrze, panna, a zrób to już, baran. Konflikt między planowaniem a natchnieniem, impulsem. Dyscyplina i wizja domagają się wspólnego mianownika w działaniu. Może warto więc zrobić taki plan, najpierw zarys dla barana, a potem precyzyjne dopracowanie dla panny. Może przy tym pojawić się dylemat, chaos organizacyjny, przepracowanie, mgła decyzyjna. Nie wiem, czy trzymać się planu, czy może iść za głosem przeczucia, a także fizyczne objawy stresu z tego wynikające, na przykład ze strony układu trawiennego czy nerwowego. Ponadto warto weryfikować granice energetyczne. Co naprawdę należy do ciebie, do mnie, Saturn, a co jest projekcją i iluzją, Neptun. To trudny aspekt, bo wskazuje na konieczność porzucenia takiego naszego życzeniowego myślenia i iluzji, by pozostać przy konkretnej rzeczywistości. Trzeba dopracować każdy detal również tu i teraz, tak jak mówi Panna, aby budować trwałą przyszłość. Kolejny aspekt, też nieharmonijny, to koniunkcja świateł Słońca i Księżyca w kwinkunksie do Plutona w Wodniku, czyli kwinkunks nowiu do Plutona w Wodniku. Kluczowa jest potrzeba sumiennego dopracowania tych codziennych spraw z obiektywizmem i krytycyzmem Panny, czyli to mikrozarządzanie versus makrozarządzanie, taka makrotransformacja systemu charakterystyczna dla Plutona w Wodniku, związanego z wszelkimi technologiami, kolektywami, algorytmami, siecią. Tutaj ten detal zderza się z wymogiem zmiany tych ogólnych struktur. To pozwoli wejść w erę Wodnika właśnie, która niesie głębokie te rewolucyjne transformacje. Czyli praca z danymi i narzędziami powinna zostać wprowadzona do takich codziennych nawyków. Pomoże to nam w umiejętności przenoszenia tych dużych zmian na precyzyjne jakieś działanie. Ten aspekt może też być trudny z tego powodu, że energia Plutona może nas rozpraszać, przytłaczać, a potrzeba zharmonizowania jej z analitycznym nowiem w Pannie może w efekcie paraliżować nasze działanie. Patrząc na wszystkie aspekty, to znaczy na te dwa kwinkunksy, a jeszcze dodatkowo trzeci, który powstaje, sekstyl między koniunkcją Neptuna i Saturna a Plutonem, czyli taki sojusz forma plus wyobraźnia, Saturn-Neptun z głęboką modernizacją Pluton w Wodniku. Tworzy się dzięki temu figura zwana Palcem Bożym. Palec Boży wyznacza wyjątkową misję i cel, na który wskazują planety. To wyzwania, które trzeba pokonać, porzucić złudzenia, wypracować trwałą, racjonalną rzeczywistość w tym akurat przypadku oraz zadbać o swoje otoczenie, zanim zaczniemy pomagać innym i rozszerzać się na świat. Palec Boży z udziałem Księżyca i Słońca, czyli planet osobistych, wskazuje nam drogę do znalezienia własnej, indywidualnej metody działania. Ostatnim ważnym aspektem, który towarzyszy nowiowi w Pannie 23 sierpnia, jest kwadrat pomiędzy Wenus w Raku a retrogradującym Chironem w Baranie. Jest to napięcie między potrzebą tego emocjonalnego bezpieczeństwa a koniecznością konfrontacji z własnymi ranami i bólem, co wymaga od nas takiego działania w kierunku zaleczania, tak, tych ran. To również napięcie pomiędzy potrzebą więzi i opieki, którą prezentuje Wenus w Raku, a starym zranieniem w obszarze naszej autonomii, naszej inicjatywy i tożsamości, o której mówi Chiron w Baranie. Retrogradacja kieruje dodatkowo ten proces do naszego wnętrza.
Odnośnie relacji mogą pojawić się takie tematy i pytania. Kto pierwszy wyciąga rękę? Czy mogę potrzebować pomocy, a jednocześnie nie tracić siebie? W tym czasie istnieje też ryzyko uruchamienia dawnych historii odrzucenia lub poczucia, że muszę radzić sobie sam, sama. W kreacji i finansach może pojawić się lęk przed takim pokazaniem wrażliwszej, tej autentycznej wersji siebie lub proszeniem na przykład o adekwatną wycenę za usługę. Może pojawią się wahania przy stawianiu granic w kontaktach z klientami i bliskimi. Wyzwaniem będzie okazywanie czułości bez lęku i nauka proszenia o wsparcie z jednoczesnym brakiem uczucia, że umniejszamy własnej sprawczości. Na koniec uwaga taka, kto ten nów odczuje najmocniej. Jeśli masz w horoskopie aktywne punkty od 0 do 10 w znaku Panny, Barana, Wodnika, Bliźniąt, ale również Raka, prawdopodobnie silnie zarezonujesz z tymi konstelacjami. Teraz zapraszam Was na kolejną część, bo w tym materiale będę omawiać także prognozę nowiu dla poszczególnych znaków zodiaku. Baran. U baranów nów kieruje uwagę na codzienność, zdrowie i organizację obowiązków. Niespodziewane impulsy od Urana mogą przynieść szybkie zmiany w pracy lub grafiku. Napięcia kwinkunksowe z Saturnem, Neptunem i Plutonem przypominają, że chaos wymaga struktury, wizja musi spotkać się z praktyką, a zmiana pociąga za sobą głębszą transformację. Możesz na ten czas spróbować uprościć swoją rutynę dnia codziennego i wprowadzić jakieś drobne, nowe kroki, na przykład dbania o ciało. Czasami mniej, a systematycznie pozwala osiągnąć trwały i lepszy efekt. Byk. Dla byczków nów otwiera przestrzeń dla miłości, twórczości i radości życia. Uran może wprowadzić nagłe zwroty w uczuciach albo przypływy inspiracji. Lekcje kwinkunksów Saturna, Neptuna i Plutona wskazują, że fantazję trzeba wesprzeć dyscypliną, a serce wyraża się pełniej, gdy przechodzi przez wewnętrzną przemianę. Przyjrzyj się, jak możesz wpuścić więcej zabawy do codzienności i przestać może tak surowo oceniać siebie, aby cieszyć się pełnią życia.
Byk. Dla byczków nów otwiera przestrzeń dla miłości, twórczości i radości życia. Uran może wprowadzić nagłe zwroty w uczuciach albo przypływy inspiracji. Lekcje kwinkunksów Saturna, Neptuna i Plutona wskazują, że fantazję trzeba wesprzeć dyscypliną, a serce wyraża się pełniej, gdy przechodzi przez wewnętrzną przemianę. Przyjrzyj się, jak możesz wpuścić więcej zabawy do codzienności i przestać może tak surowo oceniać siebie, aby cieszyć się pełnią życia. Bliźnięta. U bliźniąt nów podkreśla sprawy domu, rodziny i emocjonalnych fundamentów. Pod wpływem Urana mogą pojawiać się nagłe zmiany w przestrzeni życiowej albo w podejściu do bliskich. Dynamika kwinkunksów z trzema planetami uczy, że stabilność domu wymaga od nas cierpliwego planu oraz duchowej otwartości, a także gotowości na transformację więzi. Zastanów się, czy nie nadszedł przypadkiem moment na odświeżenie miejsca zamieszkania lub rodzinnych relacji. Rak. Dla raków nów akcentuje komunikację, naukę i codzienne kontakty. Uran może przynieść nagłe wiadomości czy impulsywne rozmowy. Oddziaływanie kwinkunksów Saturna, Neptuna i Plutona przypomina, że słowa powinny łączyć się nie tylko z odpowiedzialnością, ale i z jasnością intencji i świadomością ukrytych emocji. Może warto uprościć swój sposób rozmowy i dać więcej przestrzeni na słuchanie. Lew. U lwów nów porusza tematy finansów, zasobów i poczucia bezpieczeństwa. Uran może przynieść nagłe wydatki albo okazje zarobkowe. Podpowiedź płynąca z kwinkunksów to pogodzenie idealizmu z pragmatyzmem przy jednoczesnym uwzględnieniu głębszych transformacji, które będą prowadzić do stabilności. Spróbuj spojrzeć na swoje finanse w inny sposób i sprawdź, które nawyki w tym obszarze warto zmienić. Panna. Dla panien nów jest wyjątkowy. Odbywa się w ich pierwszym domu. Dotyka bezpośrednio spraw osobistych i tożsamościowych. Uran może wywołać potrzebę nagłej zmiany wyglądu, stylu czy sposobu działania. Kwinkunks Saturna, Neptuna i Plutona stawiają pytanie, jak pogodzić marzenia z konkretem, lekkość z odpowiedzialnością i otwartość z wewnętrzną przemianą.
Co możesz zrobić? Rozważ może, w jakiej sferze życia najbardziej potrzebujesz świeżego startu i działaj. Waga. U wag nów przynosi potrzebę wyciszenia i regeneracji wewnętrznej. Uran może przynieść niepokój albo nagłe przebudzenie emocjonalne. Kwinkunksy pokazują, że duchowa cisza jest owocna tylko wtedy, gdy łączy się z trzeźwym spojrzeniem, porzuceniem iluzji i gotowością do transformacji. Daj sobie może prawo do chwili samotności i potraktuj ten czas nowiu jako przygotowanie do nowego startu i etapu. Skorpion. Skorpiony mogą odczuć ten czas nowiu w przyjaźniach i grupowych przedsięwzięciach. Uran może wywoływać nagłe zmiany w relacjach społecznych. Przekaz kwinkunksów Saturna, Neptuna oraz Plutona brzmi: Twoje miejsce w grupie wymaga wyważenia, ale także spontaniczności, realizmu i otwartości na głęboką przemianę. Co mógłbyś zrobić w tym czasie? Może rozejrzeć się, które więzi cię wzmacniają, a które warto odpuścić i zrobić w ten sposób miejsce na nową energię. Strzelec. Dla strzelców nów otwiera nowe perspektywy w karierze i planach życiowych. Uran może przynieść nagłe zwroty zawodowe i zwroty na drodze powołania. Kwinkunksy trzech planet przypominają, że sukces buduje się na cierpliwości, połączeniu wizji z rzeczywistością i gotowości do przeobrażeń, które wzmacniają pozycję. Możesz pomyśleć, jak Twoja kariera może się rozwinąć dzięki otwartości na zmiany. Lęk przed nowym może hamować tylko Twój rozwój i Twoje spełnienie zawodowe. Rak. Dla raków nów akcentuje komunikację, naukę i codzienne kontakty. Uran może przynieść nagłe wiadomości czy impulsywne rozmowy. Oddziaływanie kwinkunksów Saturna, Neptuna i Plutona przypomina, że słowa powinny łączyć się nie tylko z odpowiedzialnością, ale i z jasnością intencji i świadomością ukrytych emocji. Może warto uprościć swój sposób rozmowy i dać więcej przestrzeni na słuchanie.
Wodnik. Wodniki doświadczają tego nowiu w obszarze wspólnych finansów i intymnych relacji. Uran może wprowadzić niespodziewane wydarzenia w sprawach materialnych lub osobistych. Kwinkunksy uczą, że kontrola i elastyczność muszą iść w parze z głębokim procesem transformacji, aby uwolnić ukrytą moc. Spróbuj zobaczyć, gdzie możesz odpuścić kontrolę i zaufać procesowi przemiany, a gdzie przyjrzeć się tematom bliżej i świadomie pokierować sprawami. Ryby. U ryb nów kieruje uwagę na relacje i partnerstwa. Impulsy Urana mogą wywołać nagłe zwroty w związkach lub współpracy. Wskazówką kwinkunksów Saturna, Neptuna i Plutona jest kompromis i elastyczność, które są potrzebne, ale jeszcze ważniejsza jest gotowość do przemiany tego, jak tworzysz więzi. Może przyjrzyj się, czy nie warto otworzyć się na nową formę współpracy, albo zauważyć, gdzie tracisz siebie w relacjach przez nadmierne dopasowywanie się. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Jeśli ten przekaz z Tobą rezonuje, będę wdzięczna za polubienie, subskrypcję i komentarz. Zapraszam również na konsultacje astrologiczne. Kontakt przez moje konto na Instagramie lub na mail. Wszystkie informacje będą zawarte poniżej nagrania. A teraz życzę Wam naprawdę pięknego nowiu i do zobaczenia.